Tym razem mam listę projektów, do których przypisane są różne osoby. One mogą się powtarzać zarówno w ramach projektu, jak i w, między projektami. Więc osoba o nazwisku Tang może być tutaj kilka razy w tym projekcie pierwszym, ale może również występować w tych kolejnych projektach. I moje zadanie to spośród tych wszystkich osób stworzyć listę unikalnych wartości, czyli taką listę, na której każda osoba będzie tylko raz. Jest w Excelu taki mechanizm o nazwie usuń duplikaty, ale tego mechanizmu trzeba byłoby tutaj używać do tego zadania osiem razy, ponieważ on dobrze by zadziałał na każdej pojedynczej kolumnie, więc musiałbym wybrać taką jedną kolumnę, na niej zastosować usuń, usuń duplikaty, potem na kolejnej i na kolejnej i na kolejnej, potem z tych, z tego co wyjdzie zbudować jeszcze jedną kolumnę i na niej finalnie też zastosować usuń duplikaty. Więc osiem razy musiałbym tego mechanizmu używać. Bill Szysz z YouTube'a przypomniał mi o innym, fajnym, prostym sposobie, którego kiedyś się używało i on będzie tutaj, myślę, szybszy, a chodzi o tabelę przestawną. Do dzieła. Umieszczam kursor w obrębie tych danych, klikam wstawianie, tabela przestawna, umieszczę tę tabelę w tym arkuszu, gdzieś z prawej strony, na chwilę i tak ją później usunę. Klikam OK. I teraz w tej tabeli przestawnej do etykiet wierszy, czyli do tego pola, przeciągam wszystkie te projekty. Wystarczy, że będę je po kolei klikał, one będą do tych etykiet wierszy wskakiwały. Tabela przestawna ma to do siebie, że pola, które przeciągasz na etykiety wierszy, od razu są analizowane pod kątem powtórzeń i powtórzenia są eliminowane, więc w tej tabeli przestawnej te etykiety wierszy już są odpowiednio przygotowane i wystarczy, że na tym obszarze teraz zastosuję mechanizm usuń duplikaty. Nie można tego bezpośrednio zrobić na tabeli przestawnej, więc ja zaznaczę te wszystkie pozycje, które są w tej tabeli przestawnej. Tutaj jeszcze jako ciekawostka, spójrz, znajdują się tutaj takie pozycje o nazwie puste. Skąd one się biorą? Ano stąd, że w tej liście, na której tabela przestawna była budowana, czyli w tej, nie wszystkie projekty mają mają podane osoby do samego końca, do ostatniego wiersza. Więc to tutaj, to tutaj, ten obszar pusty tutaj powoduje, że w tabeli przestawnej znajduje się tam taka pozycja pusta. Ale ona nam nie przeszkadza i tak ją za chwilkę usuniemy. Więc zaznaczam wszystkie te elementy, które znajdują się w etykietach wierszy tabeli przestawnej. Klikam na pierwszym z nich, kontrol Shift strzałka w dół, Shift strzałka w górę, kontrol C, kontrol Backspace, aby wrócić do góry, dwa razy strzałka w prawo, kontrol Alt V, aby wywołać okienko wklejania specjalnie, dwa razy strzałka w dół, Enter, aby wybrać wartości. I teraz na tym obszarze, który się tutaj pojawił, zastosuję mechanizm usuń duplikaty, więc klikam w kartę dane, usuń duplikaty. Moje dane nie mają nagłówków, więc poprawnie ten mechanizm rozpoznał. Klikam OK I OK, aby to potwierdzić. Ostatnia rzecz, którą trzeba tutaj zrobić, pozbyć się tej pozycji pustej. Ona w tej liście znajduje się tylko raz, gdzieś tam, w którymś miejscu, u mnie akurat na drugiej pozycji. Więc zaznaczam tę komórkę, klikam prawym, usuń, wybieram, żeby przesunąć komórki do góry, klikam OK. I teraz będąc w tej liście, zaznaczam ją kontrol A, kontrol C, idę do miejsca, w którym ma znaleźć się ta lista unikalnych wartości, klikam kontrol V, a tę tabelę przestawną i tę listę, która została stworzona przed chwilą, mogę już usunąć, więc usunę całe te kolumny i mam listę unikalnych wartości. Można to oczywiście zrobić formułą, ale pisanie formuły zajęłoby dużo, dużo więcej czasu. Jak widzisz, ten mechanizm jest szybki i prosty. Zarówno formuła, jak i ten sposób mają swoje plusy i minusy. Wszystko zależy jak zwykle od sytuacji.